Coś, coś dla koneserów y, smacznego podniebienia tutaj dzisiaj serwuję.
A gdzie to jest? A, tu.
A tu u mnie.
Jezu, za porcję, czekaj.
Tak, jest tak. Y, sarnina, albo y, mięso z dzika, albo z pumy. Wszystko w tej samej cenie.
Dawaj z pumy.
Z pumy, okej.
Z pumy. Ja ci daję gotów.
Moment. Ty masz numerek.
sześć pięć osiem trzy jeden. Kurde, fakturę nawet.
Proszę cię bardzo, wszystko na legalu.
A, dobra, dobra. A, no tak.
Proszę cię bardzo.
Łomotko bosko. Pokaż no gryza. Ole syte.
Mhm.
Jeszcze się napiję, o.
No, coś dla koneserów smacznego podniebienia, tylko u boomera.
Daj spokój, kurde. To jeszcze z grilla.
Z- Dopiero zrobione, zobacz.
Z ogniska.
Wszystko na bieżąco pieczone.
Ja cię kręcę. Bierz coś od niego.
<laughs> Już mam.
No to jedz.
<laughs>
Jedz, jedz, bo zaraz wyjdą.
No. <laughs> Edycja limitowana.
Weź to ogłoś na tym.
<laughs>
Czekaj, patrz, robisz tak. Pozwól, że cię ujmę w kadrze.
Czekaj, siądę sobie.
Halo, co masz dobrego?
Dzień dobry. A dziczyzna. Do wyboru. Sarnina, puma albo dzik. Wszystko w tej samej cenie.
Uuu, a jak dużo tego masz?
No, mam trochę sztuk jeszcze.
To chcę wszystko, co masz.
Mam trzydzieści sztuk.
To wszystko chcę.
dziesięć upieczonych, dwadzieścia muszę dopiec.
To daj mi wszystkie upieczone.
O kurde, dobra, to chwilę potrwa.
Czemu chwilę potrwa?
No bo muszę upiec.
Znaczy te upieczone chcę.
Aha, te upieczone, okej.
Tam sobie w tym kółeczku zmieniasz numerek ilości, nie?
No.
I ci samo podliczy później, nie?
Na numerek
osiem, cztery, pięć.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Mam ci mało na...
Już daję.
Czekaj. Cyk, cyk, cyk. Trzymaj.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
O, dziękuję ślicznie.
Nie ma problemu, miłego.
Poszła faktura normalnie?
Smacznego, tak, smacznego życzę.